Dlaczego narcyz zniszczy każdy związek? Część druga, kochani. Przejdźmy teraz do y, momentu, w którym starość dla narcyza naprawdę jest okrutna. <clears throat> Spadek zasilania, mniej podziwu, mniejsza uroda, niższy status, mniejsza energia, mniej okazji do love bombingu. Więcej strat i porównań, spadek sprawczości nasila ten wstyd, częstsze dewaluacje i to prowadzi ostatecznie do izolacji. Sztywność schematów, mniejsza plastyczność, utrwalone drogi reakcji i zmiana jest już trudniejsza. Więc somatyka stresu, lata przeciążenia osi H P A, gorsza tolerancja, frustracja, drażliwość, problemy zdrowotne, jeszcze mniej bliskości. Czy ten wzorzec można przerwać u narcyza? Teoretycznie tak, praktycznie rzadko, bez realnej motywacji i długiej pracy tak naprawdę. Terapie ukierunkowane na tożsamość i wstyd, e, budowanie tolerancji bliskości bez kontroli, rozwijanie empatii afektywnej, e, odpowiedzialności i regulacji gniewu, zgoda na bycie zwykłym, czyli jako antidotum na głód wyjątkowości i bez tego pętla wraca niestety nawet po długich, dobrych okresach. Co może uratować partnera, czyli ofiarę, partnerkę, ofiarę narcyza? Przede wszystkim nazwij wzorzec, a nie epizody. Spisz cykl od jednego do sześciu na kartce, wiecie, o czym mówię. Granice nienegocjowalne plus konsekwencje, kontakt strukturalny albo low no contact, czyli żadnego kontaktu albo ograniczony bardzo. Stabilizacja autonomiczna, sen, regularne posiłki, ruch nad, na świeżym powietrzu, oddychanie przeponowe, uziemianie sensoryczne. Terapia traumy i przywiązania <clears throat> są takie E M D R, terapia schematów, I F S i grupy wsparcia. Higiena informacyjna, dziennik zdarzeń, wsparcie świadków i plan bezpieczeństwa. Szybka checklista dla Was czerwonych flag we wczesnej fazie to zawrotne tempo, deklaracje, jesteś jedyny, jedyna, już po kilku dniach, tygodniu, dwóch, ok? Nacisk na natychmiastowe decyzje i zlewanie się granic. Jesteście jednością. Zazdrość usprawiedliwiana miłością, bo cię kocham, dlatego tak zrobiłem, zrobiłam, robię. Ok? Porównywanie cię, e, w sensie umniejszanie ciebie, porównywanie ciebie, umniejszanie, obniżanie twojej wartości i testy twojej lojalności. Testowanie cię. Ciche dni i żarty, które jakby tak troszkę ranią, a potem czuły zwrot, czy też zabawne. I trójkąty, mowa o byłych partnerach, partnerkach, fanach, fankach, jako narzędzie budowania presji, kochani. Ten kanał jest dla Was. Alarm się chyba dziś włączył. Nie jest